Potrzebowałbym worków, bo na szkło będzie najwięcej. I zielonych nie starczy, tam jakieś szare podobno, tak?
Jestem bardzo zadowolony z frekwencji, bo i pogoda dopisała, nie ma upału, nie ma deszczu. Mam nadzieję, że ten fragment lasu, o który jeszcze kilka tygodni temu walczyliśmy, żeby został, żeby nie był wycięty, teraz musimy go wysprzątać. Ludzie dotrzymali słowa, jak żeśmy obiecali posprzątać ten fragment lasu, tak po frekwencji widać, że ludziom zależy na tym i że nie tylko puste słowa, że jest ten las dla nas, ale my też dla tego lasu dzisiaj będziemy. Wyczyścimy go. No, mam nadzieję, że każdy będzie zadowolony z tej akcji.